Dzisiaj, moi mili państwo, Światowy Dzień Feministek. Z tej okazji wszystkim feministkom życzę wytrwałości w heroicznej walce ze złowrogim jarzmem patriarchatu.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Patriarchatu, który dzisiaj w skali niespotykanej w historii wszechświata uciska i ciemięży waszą wolność i kreatywność. Zamyka was w domach, zabrania wam pracować, odbiera wam wasze prawa wyborcze i obywatelskie. A ponadto, jak powszechnie wiadomo, jest źródłem konfliktów, wojen i wszelkiego zła, a nawet zmian klimatycznych i tego, że planeta płonie.
To nam się planeta po prostu spali. To nam się planeta po prostu spali.
Mało tego, to właśnie patriarchat powoduje, że cierpicie w trakcie okresu, wszakże to menstruacja.
Co za przypadek.
Wywołuje także trzęsienia ziemi, celulit i wory pod oczami. Także drogie feministki, trzymam kciuki.
Liga rządzi. Liga radzi. Liga nigdy was nie zdradzi! Nie zdradzi!
Wszystkim kobietom z kolei życzę dużo ciepła, radości i uśmiechu oraz wsparcia, wyrozumiałości i cierpliwości ze strony waszych facetów. Przy okazji nie zapominajcie, że dzisiaj także dzień kotleta schabowego, a zatem strzelcie swojemu staremu jakiegoś dobrego schaba, a on w nagrodę wyklepie wam szynki.
Ugryź szynkę! Tłustej szynki!
Przypominam także, że już od jutra przez cały weekend widzimy się na targach książki w Katowicach. Nie przegapcie. Do czorta.